No, dobry wieczór, dobry wieczór wszystkim kochanym moim widzom. Czas na kolacyjkę. Coś pysznego, coś dobrego, kochani. Ozory w galarecie. Udało mi się kupić świeże ozory. To więc żona zrobiła w galarecie. Z groszkiem, z marchewką, z papryczką. Żebyście nie mówili, że żrę z takiego dużego talerza, to sobie przełożę na mniejszy. Ukroimy. O, proszę. Ładnie. Sobie przełożymy, proszę. Ozory w galarecie. O. Jak to tak? Tak. I tak. Trzeba wszystko wybrać, żeby nic się nie zmarnowało, nie? O. Proszę, przełożymy sobie. Trochę zachodu, wolałbym z jednej michy, ale cóż. Ozorki w galarecie, proszę Państwa. Pychotka, coś dobrego. O, nie mieszczę się. A tak posuniemy. Do tego troszkę octu. Ocet musi być. O. I troszkę przyprawy. I do tego chlebek na maślance. O. I smacznego. Herbatka też jest oczywiście. Pychotka. Ozory w galarecie. Dawniej w latach... O, spadło mi. W latach 90., 80. często się robiło. Można było je często w sklepach kupić. Teraz jest ciężko. Marcheweczka, groszek zielony, pietruszka, ozory i papryczka czerwona. I kolacyjka, pychotka. O. Pozdrawiam Was i życzę miłego wieczoru. Wasz kochany dziadziuś. Zapraszam na mój profil do obserwacji i do komentarzy. Pa!